Witam Państwa, Michał Kowalski, Portal Oświatowy. Dziś kilka słów o zapowiedziach nowej minister edukacji. Oczywiście zapowiedzi są na razie dość ogólne, więc trudno odnieść się do jakichś szczegółowych regulacji prawnych, także też same moje uwagi będą miały ogólny charakter. Drodzy Państwo, oczywiście przede wszystkim zapowiedziano podwyżki dla nauczycieli. Co wiemy? Wiemy, że te podwyżki mają wynosić około 30%. Mówimy o podwyżce stawki wynagrodzenia zasadniczego, ale wiemy też, że te podwyżki mają być pokłosiem podniesienia kwoty bazowej, co wcale nie było takie pewne, dlatego że tak naprawdę istnieje jeszcze inna metoda podwyżek dla nauczycieli zastosowana bodajże w czasie pandemii, kiedy nie podniesiono kwot bazowych w ustawie budżetowej, w oparciu o której jest wyliczane przeciętne wynagrodzenie nauczyciela, tylko podniesiono sam parametr przeciętnego wynagrodzenia nauczyciela na część roku szkolnego. Takiego rozwiązania tym razem nie zastosowano, tylko tradycyjnie ma być podniesiona kwota bazowa. Przy czym należy tu się uzbroić w cierpliwość. Zapowiadane jest podwyższenie kwoty bazowej, a w konsekwencji nowe stawki wynagrodzenia zasadniczego w załączniku do rozporządzenia w sprawie rozporządzenia płacowego nauczycieli. Wejście w życie tego rozporządzenia zapowiadane jest na około luty, może marzec, raczej się mówi o luty. Natomiast uspokajam, oczywiście podwyżki zostaną dokonane z wyrównaniem za okres od stycznia. Tutaj podczas poprzedniego live'a tłumaczyłem, jak takie podwyżki wyglądają, czyli jest wypłata. Załóżmy, że rozporządzenie wchodzi w życie w lutym, będzie wypłata na początku marca ze skutkiem od 1 września, czyli z wyrównaniem za styczeń i luty. I za te okresy muszą ulec wyrównaniu wszelkie pochodne wynagrodzenia zasadniczego. Tak będą wyglądały podwyżki dla nauczycieli, także tu się jeszcze musimy troszeczkę uzbroić w cierpliwość. Co poza tym? Zapowiadane są na ten moment delikatne, ewolucyjne zmiany w zakresie podstaw programowych. Co wśród nich? Drodzy Państwo, jest wspomniane o HIT-cie, czyli o przedmiocie historia i teraźniejszość. Minister edukacji nie wyobraża sobie funkcjonowania HIT-u w takim kształcie jak do tej pory, z tym podręcznikiem co do tej pory, więc tutaj są zapowiadane zmiany, pewnie pojawi się jakiś nowy podręcznik, natomiast no nie wiemy jeszcze też, jak to będzie wyglądało. Co do pozostałych przedmiotów, zmiany w podstawach programowych mają zmierzać do ich odchudzenia, no ale to też się nie stanie od razu, dlatego że zmiany istotniejsze oczywiście wymagają prowadzenia, zachowania dłuższego okresu czasu, może nawet roku szkolnego. Także tutaj jeszcze też nie ma żadnego konkretu. Ale w ślad za zmianami w podstawach programowych ma iść zmniejszenie liczby prac domowych. Zdaję sobie sprawę, że to jest temat kontrowersyjny. Jest to różnie oceniane. Ja osobiście akurat jestem za zmniejszeniem liczby prac domowych, natomiast też nie wiemy, jak to jeszcze miałoby wyglądać. Nie wiadomo, jak miałoby wykonać regulacja prawna, która miałaby do tego doprowadzić. Czy to będzie jakiś odgórny zakaz na poziomie ustawowym, czy też będzie to wprowadzenie możliwości ograniczenia liczby prac domowych w danej szkole w statucie. Może taki zapis właśnie będzie przewidziany, który będzie zachęcał do zmniejszenia liczby prac domowych, a może to będą jakieś sztywne ograniczenia. Póki co minister poprosiła nauczycieli, żeby nie zadawali prac domowych na okres świąteczny. Z wypowiedzi prasowych wynika też, że ta redukcja liczby prac domowych mogłaby dotyczyć przede wszystkim prac o charakterze plastycznym i technicznym, ale to też może są zbyt daleko idące wnioski, więc nie będziemy jeszcze tak daleko w to brnęli. Z całą pewnością, żeby było mniej prac domowych, trzeba odchudzić podstawy programowe, także zmiana musi mieć charakter jednak systemowy. Mniej zajęć religii to oczywiście kolejny temat, który wzbudza kontrowersje. Wydaje się jednak, że rozwiązanie, które jest zaprezentowane tutaj, jest zaproponowane przez panią minister, jest dość racjonalnym rozwiązaniem, ponieważ mieści się w ramach prawnych. Mieści się w ramach prawnych, gdyż zapewni realizację konkordatu przez sfinansowanie z budżetu państwa jednej godziny religii tygodniowo, być może z taką opcją, że ta godzina będzie realizowana na początku lub na końcu zajęć. Pozostałe godziny religii będą mogły być realizowane, ale nie będą finansowane z budżetu państwa. Inicjatywa rodziców, inicjatywa organu prowadzącego czy samej szkoły, też sobie tak to można wyobrazić, ale finansowanie już ze środków własnych organu prowadzącego. Tak miałoby to wyglądać. No zobaczymy, jak to będzie w praktyce. No i na koniec odwołanie kuratorów oświaty. No właśnie, drodzy Państwo, to trudno to nazwać zmianą prawną, ale chciałbym o tym powiedzieć, dlatego że Państwo możecie się dziwić, dlaczego tak szybko odwoływani będą, czy już są odwoływani kuratorzy oświaty. Otóż bodajże w 2017 roku został wprowadzony przepis, który uprawnił ministra edukacji narodowej, ówcześnie, obecnie będzie to minister edukacji, tak będzie brzmiała nazwa, do odwoływania kuratorów oświaty bez podania przyczyny, ze skutkiem natychmiastowym, czyli bez żadnego okresu wypowiedzenia i bezpośrednio, nie za pośrednictwem wojewodów, czyli odwoływanie kuratorów oświaty bezpośrednio przez ministra. To się może stać z dnia na dzień. Natomiast powołanie kuratora oświaty z kolei wymaga oczywiście przeprowadzenia konkursu, tak jak to wyglądało do tej pory. Dlatego proces odwoływania kuratorów może zgodnie z zapowiedziami przebiegać właśnie tak szybko. A teraz kończąc wątek, Tu Państwo zapytaliście o podwyżkę, jak wypłacić wynagrodzenie nauczycielom na 1 stycznia. No skoro wiadomo, że nie będzie podwyżek, a musimy im zapewnić minimalne wynagrodzenie, to mamy tak naprawdę trzy sposoby, przy czym ten ostatni to jest raczej rozwiązanie martwe. I pokrótce tłumaczę. Pierwszy sposób to zapewnienie dodatków do wynagrodzenia, ale w kontekście dodatków trzeba wskazać, że do poziomu minimalnego wynagrodzenia nie wlicza się wysługi lat i od 1 stycznia również dodatku za warunki pracy. Więc trzeba by byłoby przyznać nauczycielowi, którego wynagrodzenie zasadnicze nie gwarantuje poziomu płacy minimalnej, dodatek funkcyjny lub motywacyjny. Problem w tym, że nie zawsze przecież one przysługują. Jeżeli tego się nie da zrobić, to istnieje drugie rozwiązanie w postaci wyrównania z ustawy o minimalnym wynagrodzeniu za pracę. To jest właściwie rozwiązanie ostateczne, tak zwany dodatek wyrównawczy, czyli wypłacamy różnicę pomiędzy wynagrodzeniem należnym nauczycielowi, a tym, które wynika z nowej stawki płacy minimalnej, z ustawy o minimalnym wynagrodzeniu za pracę. Trzecie rozwiązanie jest, tak jak powiedziałem, martwe. Chodzi tu mianowicie o podwyższenie stawek wynagrodzenia zasadniczego przez organ prowadzący poprzez zmianę regulaminu wynagrodzenia nauczycieli albo upoważnienie dyrektora do podwyższenia takich stawek w indywidualnych przypadkach, upoważnienie przez organ prowadzący. To trzecie rozwiązanie jest stosowane ekstremalnie rzadko, albowiem może być ono finansowane ze środków własnych, jedynie ze środków własnych organu prowadzącego. To tyle. Czekamy na dalsze kroki, zobaczymy, co się będzie działo w systemie oświaty. Raczej te zmiany, które nas czekają, będą wyglądały ewolucyjnie, a nie rewolucyjnie. Do tego zapowiadane jest także, że różnego rodzaju programy wsparcia, tu mam na myśli przede wszystkim program laptopy dla uczniów, będą kontynuowane. Dziękuję bardzo.